W tym odcinku Ex Librisa zabiorę Was na wycieczkę śladem miejsc opisanych w książkach Katarzyny Puzyńskiej. Cykl o policjantach z Lipowa to dla mnie typowo wakacyjne czytadło, dlatego sięgam po nie zawsze latem. W październiku 2019 roku ukaże się 11. tom tej serii. Zatem ruszamy! Seria ta przeznaczona jest dla wielbicieli lekkich kryminałów rozgrywających się w polskich realiach. Ich cechą charakterystyczną jest bogate tło obyczajowe, wielowątkowość oraz fakt, że każda z popełnianych zbrodni, morderstw czy też przestępstw ma swoje uzasadnienie czy też podłoże w przeszłości, którą to czytelnik odkrywa, czytając te opasłe kolejne tomy. A zatem co sprawia, że po książki Katarzyny Puzyńskiej sięgam z niesłabnącym zainteresowaniem? Po pierwsze, ich ciekawe tło obyczajowe, opisane ze znawstwem psychologii i relacji międzyludzkich. Po drugie, bohaterowie, prawdziwi, nieprzerysowani, tacy, których właściwie każdego dnia mijamy na ulicy, którzy mogliby być naszymi sąsiadami czy kolegami z pracy. Oczywiście, jak to bywa w książkach, są w jej powieściach postaci, które denerwują, irytują, miałkie, które chciałoby się potrząsnąć. I dla mnie taką postacią jest kierownik komisariatu w Lipowie, młodszy aspirant Daniel Podgórski, ale są też prawdziwe perełki, jak komisarz Klementyna Kopp, wielbicielka kobiet, Coca-Coli i tatuaży, kobieta niezależna, odważna i z niezwykle ciętym językiem. I trzeci z powodów, dla których sięgam po książki Puzyńskiej, który w zasadzie powinien być wymieniony jako pierwszy, to miejsca, w których rozgrywają się jej książki, czyli Brodnica i okoliczne miejscowości Pojezierza Brodnickiego. I to one zainspirowały mnie do odbycia dzisiejszej wycieczki. A tę część ekslibrisowej relacji nagrywam dla Was na brodnickim rynku, pośród pięknie odnowionych kamieniczek, uroczych kawiarni i restauracji. To w nich spotykają się książkowi policjanci z osobami mniej lub bardziej związanymi z prowadzonym przez nich akurat śledztwem. Brodnickim miejscem, które najczęściej występuje w książkach Katarzyny Puzyńskiej, jest oczywiście Komenda Powiatowa Policji, ale nie tylko, bo są to również tereny zielone ciągnące się wzdłuż rzeki Drwęcy, teren wokół ruin Zamku Krzyżackiego, czy choćby budynek Biblioteki Miejskiej, która swoją siedzibę znalazła w niegdysiejszym pałacu Anny Wazówny. Z kolei Lipowo, miejsce zasadniczej akcji książek Katarzyny Puzyńskiej, to fikcyjna miejscowość oddalona kilkanaście kilometrów od Brodnicy. Tworząc książkowe Lipowo, Puzyńska wzorowała się na rzeczywistej miejscowości, której nazwy przez dłuższy czas nie chciała ujawniać, obawiając się reakcji mieszkańców tej miejscowości na tak dużą ilość zbrodni popełnianych na ich terenie. Dopiero przy okazji wydania 9. tomu serii zatytułowanego Nora, autorka ujawniła, że książkowe Lipowo to w rzeczywistości wieś Pokrzydowo, Leżąca 15 km od Brodnicy, w pięknych okolicach Brodnickiego Parku Krajobrazowego pomiędzy miejscowościami Zbiczno i Jajkowo, a także w okolicy jezior Bachotek i Strażym. Książki Katarzyny Puzyńskiej cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem czytelników, a sama autorka powinna być niemalże ozłocona przez władze Brodnicy i powiatu za popularyzowanie walorów turystycznych Pojezierza Brodnickiego. Zresztą raz do roku, w lipcu, organizowany jest zlot fanów twórczości Katarzyny Puzyńskiej. Można się spotkać z autorką oraz odbyć wycieczkę szlakiem miejsc znanych z jej powieści, takich jak Pokrzydowo, Zbiczno, Brodnica i wiele, wiele innych. Ogromnie podoba mi się nad jeziorem Bachotek i wierzcie mi, że odbiór książki jest zupełnie inny, kiedy podąża się śladem książkowych bohaterów. Wypoczynek nad jeziorem i książki o Lipowie Katarzyny Puzyńskiej to idealna wakacyjna propozycja.